Cześć! Relacja czy problem do rozwiązania? Taki mógłby być tytuł komentarza do dzisiejszej Ewangelii. Właściwie czytając, moglibyśmy sobie wyobrazić tą sytuację tak, że Jezus poszedł na górę, zobaczcie, nawet góra jest <laughs> na wizjerze. No właśnie, poszedł na tą górę, bo miał zadanie do wykonania, wybór 12, poważne zadanie. No więc poważne zadanie, więc idę na nasiadówę i będę całą noc się modlił. Ale my wiemy, że Jezus często chodził na górę, aby się modlić. Wiemy o tym z różnych scen i z różnych Ewangelii. No więc o co chodziło Jezusowi? Właśnie. Nad tym się trochę zastanowiłam, bo wydawałoby się to takie logiczne. Tylu naszych specjalistów od tego, jak funkcjonuje nasz mózg, poradziłoby nam całkiem słusznie, że wieczorem należy o jakimś problemie pomyśleć, a skoncentrować się na nim i rano przyjdzie nam rozwiązanie. W taki albo inny sposób. Po prostu umysł będzie się zmagał z tym wyzwaniem. Dobra, to może działać. Ale czy o to chodzi na modlitwie? No właśnie. Wydaje mi się, że Ewangelia nie jasno nam mówi, że nie mówi nam o tym, że Jezus chciał wybrać 12 i poszedł na górę. Nie, poszedł na górę. Następnego dnia wybrał. Poszedł na górę po prostu, aby być. Pewnie myślał o różnych rzeczach, myślał o różnych sprawach, przedstawiał je Bogu. Ale właśnie, to nie było centrum, te problemy nie przesłaniały obecności Boga. Wydaje mi się, że często na naszych modlitwach może być tak, że te nasze problemy mogą sprawić, że są tylko one. I właściwie nam chodzi bardziej o rozwiązanie danego problemu, niż po prostu bycie. Bycie obecnym. Tak bez po prostu niczego, bez żadnego celu. Po prostu bycie. Oczywiście mi się wydaje, że trudno będzie nam wyłączyć to nawet w relacjach z drugim człowiekiem, z przyjacielem. Często, no tak, to jest do załatwienia, to jest do omówienia, albo w rodzinie, to trzeba załatwić, to trzeba załatwić, ale czy starczy nam czasu po prostu, żeby pobyć, żeby nie traktować tego drugiego tak instrumentalnie, jako tego, który nam pomoże rozwiązać problemy. Owszem, to może być częścią tego bycia, może być efektem tego bycia, ale czy celem? No właśnie. Warto się nad tym zastanowić, bo może być tak, że nawet w dobrej wierze będziemy tak starali się, jakby wiedząc, jak funkcjonujemy, wiedząc o tym, jak nasz mózg funkcjonuje, być tak bardzo skupieni na Nawet ważnych problemach. Co mam wybrać? Czy tego człowieka na męża, czy tego człowieka, czy na żonę, czy na partnera, czy na cokolwiek, czy kierunek studiów i tak dalej. I tak się czuć zobowiązanym do podjęcia właściwej decyzji, że no nie, to ja już muszę tak wysortować to wszystko na modlitwie, co jest najważniejsze i na tym się skupić. No właśnie. Ale gdzie wtedy zostanie to po prostu bycie. Współodczuwanie, bycie, bycie, bycie razem. No, takie mi refleksje naszły. Jeszcze raz włączę górę, jest piękna. Miejsce do nabrania sił na dalszą część wyprawy.